Nasze dyspensery są wyposażone w tak zwane miękkie i bezpieczne otwarcie. Co to oznacza? Po przekręceniu kluczyka pokrywka lekko się uchyla. W ten sposób unikasz niebezpieczeństwa urazów lub opadania pokrywki. Nasz system zamków i kluczy gwarantuje łatwy dostęp do całej serii dyspenserów Satino HYGINITY, która składa się z dwudziestu jeden dyspenserów. Możesz wybrać klucz wyjmowany do otwierania i zamykania dyspenserów lub klucz stały, który pozostaje cały czas w dyspenserze. Klucz umiejscowiony w zamku zatrzaskiwany jest od wewnątrz, co uniemożliwia jego wyjęcie. Jeśli chcesz później odłączyć dyspenser, wystarczy zwolnić wewnętrzną blokadę, a klucz dyspensera można z powrotem wyjąć.